Nazywam się Franciszek Witt i omówię zadanie Tort z drugiego dnia trzeciego etapu trzydziestej Olimpiady Informatycznej. W tym zadaniu dany mamy wielokąt, którego wszystkie boki są równoległe do jednej z osi układu współrzędnych. Dodatkowo dana jest liczba k i naszym zadaniem jest znaleźć k półprostych wychodzących z punktu zero, zero, takich, że jeżeli rozważymy obszary, na które te półproste podzieliły płaszczyznę, to w każdym z obszarów znajduje się po tyle samo pola wielokąta. To znaczy w pojedynczym obszarze ten wielokąt, to znaczy to część wielokąta, co znajduje się w tym obszarze, nie musi tworzyć spójnej całości, ale sumaryczne pole tych spójnych musi być odpowiednie. No i dodatko-, dodatkowe jest ograniczenie, że wielokąt składa się z co najwyżej miliona odcinków. W tym zadaniu kluczowa jest obserwacja, że pole takiego wielokąta można przedstawić w nieco prostszy sposób. To znaczy, jeżeli rozważymy prostokąty o jednym z rogów w punkcie zero, zero, a drugim z rogów w punkcie wierzchołka tego wielokąta, to co drugi, gdy dodamy pole co drugiego z nich, a co drugiego z nich odejmiemy, to otrzymamy co do modułu dobre pole naszego wielokąta. Tutaj jest przedstawione, jak to działa dla prostokąta. Za pomocą indukcji po liczbie wierzchołków można udowodnić, że działa to dla dowolnego wielokąta tej postaci. Oznacza to, że jeżeli chcielibyśmy dla jakiegoś danego kąta yy, sprawdzić, jakie pole znajduje się po którejś ze stron, no to teraz musimy umieć już tylko policzyć, ile pola znajduje się po jednej ze stron takiego prostokąta przeciętego laserem wychodzącym z punktu zero, zero. No i jak coś takiego policzyć? No to zauważmy, że jeżeli laser znajduje się po lewej wierzchołka prawego górnego wierzchołka tego prostokąta, no to zależy to tylko od tangensa z kąta oraz wysokości tego prostokąta. No więc jesteśmy w stanie dla wielu takich prostokątów mieć stałego rozmiaru informację, no bo będzie to po prostu suma po połówkach kwadratów wysokości prostokątów. No a jeżeli ten kąt już przekroczył ten prawy górny punkt, to wtedy możemy policzyć dualnie, to znaczy policzyć pole całego prostokąta i odjąć od niego pole trójkąta z prawej strony. No tylko to pole będzie zależało wtedy od tego, tego prostokąta oraz tangensa kąta dziewięćdziesiąt stopni minus kąt naszej prostej.
No więc y, dzięki temu wiemy, że jeżeli y, nasz laser znajduje się pomiędzy ustalonymi dwoma kolejnymi punktami w kolejności kątowej, no to pole y, tego, co jest po lewej stronie, jest wyrażeniem postaci stała plus inna stała razy tangens kąta plus jeszcze inna stała razy tangens pi pół minus ten kąt. No więc nasze zadanie możemy przeformułować tak, że szukamy kolejnych takich kątów, że pole po lewej stronie wynosi kolejno pole całego wielokąta przez k, pole całego wielokąta razy dwa przez k, no i tak dalej. No to będą dokładnie te nasze proste. No więc rozważymy zamiatanie. Będziemy zamiatać kątowo po wszystkich wierzchołkach naszego wielokąta. No i yy, rozważając je w kolejności kątowej, jesteśmy w stanie aktualizować nasze wyrażenie w postaci a plus stała razy tangens plus stała razy drugi tangens. No i jesteśmy w stanie dla każdego kąta dowiedzieć się, mm, jakie będzie to pole po lewej stronie. No i teraz, jeżeli dowiemy się, że pomiędzy jakimiś dwoma wierzchołkami w kolejności kątowej znajduje się jakaś z wartości w postaci P razy I przez K, no to korzystając z monotoniczności, to znaczy, że jeżeli zwiększamy nasz kąt, no to naturalnie pola, pole tylko się zwiększa, nie może się zmniejszyć. Możemy wyszukać binarnie odpowiednie punkty, żeby te pola były odpowiednie. No i to daje rozwiązanie w czasie n log n plus k razy logarytm z precyzji, co otrzymywało sto punktów.